Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z trzydniowego Daily z HeroZero. Oczywiście nie ostatnim odcinku z H Z, jeszcze będzie wiele odcinków z H Z. E, to tak, w dzisiejszym odcinku e, chciałbym zobaczyć, jak wyglądają e, s-, e, najnowsze serwery, w sensie jaka jest ich sytuacja i tak dalej. Ogólnie, jak dobrze wiecie, oprócz polskiego dwudziestego dziewiątego serwera wystartowały jeszcze serwery jak niemiecki dwudziesty czwarty, francuski siedemnasty, grecki dwudziesty szósty i brazylijski dwudziesty trzeci. I tymi serwerami się dzisiaj zajmiemy. Polski wiadomo będzie na początku, bo dlaczego by nie. Także mamy dzisiaj dwudziesty siódmy dzień tych najnowszych serwerów, bo wszystkie serwery wystartowały tego samego dnia, czyli pierwszego kwietnia. <laughs> He, prima aprilis, no to niezły żart nam dali, e, Playata. E, także mamy dzisiaj dwudziesty siódmy dzień serwera, no i aktualnie sytuacja wygląda w następujący sposób, że Average i Exequo, Execo, Lo-, Lolek mają po dwieście siedemdziesiątym piątym poziomie. No tutaj jak widzicie, no levele bardzo tutaj są zróż-, z-, wyrównane, jak widzicie. Tutaj jest ostra rywalizacja, rywalizacja, jeżeli chodzi o levele, tutaj. Tak się prezentuje top jedenaście. Dobra, niech będzie top dwanaście. Y, top dwanaście zamyka Baziu, który aktualnie ma dwieście sześćdziesiąty trzeci poziom. Według honoru Gnat jest na pozycji pierwszej, aktualnie ma sto piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem honoru. Y, kontruje z D U Kalion, czyli owczareczkiem. Czy jak się nazywa ten nick, to, yy, ten, jeżeli przekręciłem, to sorry. Yy, który ma również sto piętnaście tysięcy honoru, tylko troszeczkę mniej, minimalnie, ale prawdopodobnie ze sobą kontrują. Pewnie ludzie z Slayers też ze sobą kontrują, bo patrzę, że z-, podobne mają ilości honoru. Także tak. Yy, I topkę w top dwanaście zamyka na serwerze P L dwadzieścia dziewięć, jeżeli chodzi o, on, o honor, zamyka topkę Iron Man, który ma aktualnie osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset czterdzieści trzy, yy, honoru. Jeżeli chodzi o zadanka nadzwyczajne, to w trybie hard, no to, to nie ma za bardzo czym tam tutaj się chwalić. Jeżeli chodzi o drużynę, to aktualnie drużyn sto procent, w stu procentach rozwiniętych drużyn jest dziewięć aktualnie w tym serwerze, także dwudziesty siódmy dzień serwera P L dwadzieścia dziewięć, a zobaczcie, że dziewięć drużyn ma sto procent rozwinięcia. Następną drużyną pewnie będzie ta drużyna Slayers kolejna, już trzecia zresztą z tego co widzę. Także widzę, no niektóre drużyny też już mają aspiracje na to, żeby być już, y, mieć już pełną rozwinięcie, pełną rozwiniętą drużynkę. Kryjówki, jeżeli chodzi o sławę, no to Gnat ma już prawie pół miliona sławy, no widać, no to kto leci na bocie. <laughs> Także no, mm, tak. Jeżeli chodzi o rozwój, to o rozwój to aktualnie Muhammad Kowalski ma top jeden, który ma już piętnaście procent rozwinięcia kryjówki. Możemy sobie nawet zerknąć na szybko, jak wygląda jego kryjówka. No, nieźle to wygląda, powiem wam, nieźle, nieźle, ładnie to wygląda, powiem wam. piętnaście procent to już na taki serwer to jest bardzo dużo. Jeżeli chodzi o ligę, to... A, dobra, liga to tam nie, nie, nie działa, dobra, no tak, no, no nie jesteśmy w tym serwerze. Dobra, także tak wygląda sytuacja obecnie na P L dwadzieścia dziewięć, jeżeli chodzi dwudziestego siódmego kwietnia o piętnastej zero dwa, gdy to nagrywam. Dobra, następny serwer to będzie niemiecki dwudziesty czwarty. Niemcy, Deutschland, dawaj mi Deutschlanda.
Tutaj zobaczymy tak samo podpoziom, kto jest w topce. Aktualnie jest John Gotti, który ma y, aktualnie dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom, jest aktualnie w top jeden w levelu. Tutaj jak, widzę, jak widzimy, w Niemczech też jest dość, dość ostra rywalizacja, rywalizacja, jeżeli chodzi o levele. Tutaj widzicie, sporo osób ma tutaj dwieście sześćdziesiąte poziomy. Tylko jedna osoba aktualnie ma dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Jeżeli chodzi o honor, to ten gość y, dla mnie niewyma-, nie ma, niewymawialnym dla mnie nickiem y, ma top jeden w honorze, który ma aktualnie osiemdziesiąt pięć tysięcy honoru. Topkę zamyka iRobot, który ma obecnie sześćdziesiąt pięć tysięcy honoru. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o serwer niemiecki, to siedem drużyn ma rozwinięcie w stu procentach, następna drużyna ma dopiero sześćdziesiąt sześć procent rozwoju, więc no bardzo ciekawa sytuacja. Jeżeli chodzi o honor, no to top jeden to ma Kingdom, ale na, na to chyba nikt nie patrzy. Jeżeli chodzi o kryjówkę w top jeden na serwerze niemieckim dwudziestym czwartym, ma obecnie Gladius z sławą o łącznej sumie sławy sto dwadzieścia osiem tysięcy osiemset osiemdziesiąt dwa. Top jeden w rozwoju aktualnie w kryjówce ma Ramagien, który ma aktualnie dwanaście procent rozwoju. Możemy sobie zobaczyć na szybko jego kryjóweczkę. A ona się właśnie w ten sposób, y, następujący prezentuje. Także no widzimy, że tutaj wszystko ładnie to się, ładnie się tam wszystko, e, przebiega. Także tak wygląda niemiecki dwudziesty czwarty serwer. Teraz francuski siedemnasty. Jeszcze będą trzy serwery. Francuski siedemnasty, grecki dwudziesty szósty i brazylijski dwudziesty trzeci. I te serwery jeszcze sobie omówimy na, szyb-, na szybko. I tak, Zajder ma top jeden w levelu, ma on dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom. Według honoru top jeden ma... Aha, dobra, nie dowiemy się chyba, kto ma top jeden, bo się zbugował ranking, a jednak się dowiemy. <laughs> Aktualnie top jeden ma gracz o niku Zios, w levelu ma, e, przepraszam, według honoru ma siedemdziesiąt osiem tysięcy honoru, jest on top jeden aktualnie. W drużynce, w drużynkach jak to wygląda sytuacja? Drużyn sto procent rozwiniętych jest pięć. Top jeden w honoru ma Les Maskas, która ma aktualnie piętnaście tysięcy siedemset dziesięć honoru. Top jeden w sławie ma gracz o niku Otakaria, który ma aktualnie sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia sześć sławy. A jeżeli chodzi o rozwój, to również Otakaria ma top jeden w, w topce, w kryjówce, jeżeli chodzi o pod względem yy, łącznego rozwoju kryjówki. No spekulka na szósty level, no myślałem, że będzie to na troszkę wyższym poziomie, nie ukrywam. Aż dla mnie to jest lekkie zdziwienie, szokowanie. Przedostatni serwer, który będziemy omawiać, to będzie grecki dwudziesty szósty. Będę tak na szybko omawiał, bo tutaj nie ma za bardzo o czym tutaj mówić, więc ja tak na szybko będę, mm, będę tutaj leciał yy, z przeglądem serwerów. O, mamy tego słynnego youtubera, Vio, który aktualnie ma dwieście siedemdziesiąty pierwszy poziom. Także ładnie, ładnie tutaj leci Vio. Tutaj widzę, że ogólnie na wszystkich serwerach, e, bardzo zbliżone levele są. Także widzę, że tutaj czyny, e, na Expa razy dwa z N-ką były tutaj odpalane. O, zbugowało się, zbugował się ranking.
Kurczę, no nie wiem, co się stało, czekajcie, mam nadzieję, że się to zaraz ogarnie. Dobra, w międzyczasie zobaczymy drużynki. I tutaj widzimy, że tylko dwie drużyny mają sto procent rozwinięcia. High Voltage i Plata Oplomo ma, mają drużyny po, po, po sto procent. Widzę, że kolejne drużyny mają, trzy drużyny mają po dziewięćdziesiąt sześć procent. Jestem ciekaw, która drużyna będzie jako trzecia miała rozwinięcie w stu procentach. Jeżeli chodzi o, o honor drużynowy, no to High Voltage mają aktualnie piętnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt honoru. I naprawia się topka, naprawiła się, dobra. Także graczem top jeden aktualnie jest Boom, który ma aktualnie sto tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć honoru. Co do kryjówki, to w topce w sławie top jeden ma Aladdin, który ma czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta czterdzieści osiem sławy aktualnie. Tak wygląda top dwanaście. A jeżeli chodzi o rozwój, to top jeden ma Vio, który ma piętnaście procent rozwoju, więc widać, kto tu gra na oponkach albo na bocie. Znaczy Vio gra, gra na oponkach, to akurat wiem, bo on akurat nagrywa serię na YouTubie. Tutaj widzę, spekulka jest tutaj rozwijana, rozwita, rozwijana, rozwita, rozwinięta jest, sorry. Sorry, rozwinięta kryjówka jest ładnie, powiem wam. Już widzę, niektórzy gracze już sobie odpuścili tutaj w ogóle grę, także X D. I ostatnim serwerem, który będziemy dzisiaj omawiać, będzie brazylijski dwudziesty trzeci. Eee, Brazylia, daj mi Brazylię, dwudziesty trzeci, dobra. Tak samo, w levelu top jeden ma Ailuas, nie wiem, jak to się wymawia, jeżeli się mylę, to sorry. Albo coś źle przeczytam, to przepraszam. A tutaj już widzimy levele, tutaj troszeczkę są bardziej porozrzucane w rankingu, jeżeli chodzi o topkę. Top jedenaście aktualnie to jest, a nie top dwanaście, bo to widzicie, są zadanka zwyczajne w trybie hard dodane, ranking i teraz zamiast top dwanaście jest top jedenaście. Nie wiem czemu, ale dobra. Yy, no to ten, mm, no to ten gracz ma aktualnie dwieście sześćdziesiąty dziewiąty poziom. A jeżeli chodzi o honor, no to top jeden ma Storm, gracz o niku Storm i ma aktualnie osiemdziesiąt osiem tysięcy pięćset trzydzieści cztery honoru. Tak wygląda top dwanaście. W drużynie, w drużynach jak to wygląda? Yy, w drużynie to wygląda tak, że trzy drużyny mają sto procent rozwinięcia, ale widzę, że Elf of Warriors, y, Yoyodyne, Dark Souls i Imperio, yy, są też bli-, są drużynami, które są bliskie do osiągnięcia stu procent rozwinięcia drużyny. Także życzymy tam powodzonka, żeby jak najszybciej wbili te rozwinięcia drużynowe do, na maksa. A drużyną top jeden, która ma, y, najwięcej honoru drużynowego, wiem, że nikt na to nie patrzy, ale to też będę przytaczał, ma drużyna Triple X, która ma aktualnie czternaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt honoru drużynowego. Kryjówki. Rabi, Rabisz, y, aktualnie ma trzysta sześćdziesiąt cztery tysiące siedemdziesiąt jeden sławy. A jeżeli chodzi o rozwój, to top jeden ma Kle... Klesio, nie wiem, co się czyta. E, dobra, jebać. <laughs> piętnaście procent ma rozwinięcia y, kolega, ale widzę, że każdy z topki ma piętnaście procent rozwinięcia. Nikt nie ma więcej chyba. A, bo źle coś przeczytałem. Dobra, tutaj widzimy spekulkę na szósty. Ja patrzę się na spekulkę, bo właśnie to jest też najważniejsze. E, no i co? No i myślę, że na koniec odcinka standardowo zrobimy kilka ocenek postaci. Ja już odpalam YouTube'a w międzyczasie. E, ocenimy na początku Kubusiaka, bo napisał mi komentarz, że był jakiś bug, że nie mogłem go wyszukać w rankingu, ale pisze, że jest w drużynie Slayers, no to dobra, ale tylko pytanie, która to jest drużyna Slayers, bo no bo są trzy takie drużyny i ja nie wiem, do którego ty członu akurat, akurat należysz, wiesz? Yy, dobra, to będę musiał szukać cię po niku. Kubusiako, o dobra, już się znalazłem, no widzisz, znalazłem. Tutaj widzimy dwieście pięćdziesiąty siódmy level, wszystkie spomki są, no to chyba każdy gracz ma spomki pięćdziesiąt procent, bo było kasyno. Bardzo opłacane, kto nie skorzystał, no to jest frajerem. Bo było bardzo fajne kasyno i można było naprawdę dosłownie wydać wszystkie oponki na to kasyno. Jeżeli ktoś grał nawet free to play, to, yy, to też mógł sobie fajnie skorzystać z takich profitów. pięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset honoru, trzy tysiące sto ligowych, Slayers, no to super. Widzę tutaj, polecam ci jakąś setówkę sobie kupić albo zebrać sobie jakąś fajną setówkę. Z złotych itemków oczywiście zbieraj sobie itemki na plus, wiadomo. Modyfikacji szukaj epickich już, kup sobie sezon, jeżeli nie kupiłeś tego jeszcze, jeżeli kupiłeś, no to czekaj na następny i kup sobie od razu, opłaci ci się. Statystyki, masz trochę za dużo kondycji, ja bym troszeczkę rozdał w inteligencję i intuicję tak do siedmiu koła, siłę też troszeczkę bym dobił minimalnie tam o jakieś dwieście punktów, a tak to wszystko jest w porządku. Pet na walki bardzo dobry, jeżeli nie dawałeś umek w peta, no to jest to bardzo dobry pet. No Slayers jak Slayers, widzę, odzyskujecie tutaj trofki po, po, tym, po tej kasacji trofek. Bo wiem, że straciliście wszystkie trofki, skasowali wam, yy, tam Playata wam skasowała trofki, bo graliście nie fair, ale i tak odzyskacie, bo ja wiem, że możecie wszystko. No to tak, co do kryjówki twojej, Kubusiak, no to tak, spekulka jest na piąty, centrala na trzynasty, generator na dziewiąty. Jest wszystko ok, rób warsztat, centralę, expy też rób, generatorownię. Polecam ci też jednostki, jednostkę ulepszającą boty pracowników sobie wybudować, ulepszyć, znaczy, jeżeli masz dwa boty, to weź się też za spekulkę od razu. W pierwszej kolejności polecam ci ulepszyć boty pracowników i na przemian centrum spekulacyjne. Od razu sobie to ulepszaj na maksa, a potem bierz się za budynki po kolei. A tak to jest wszystko w porządku. Następną oceną, następną osobą do oceny będzie Dyszka, też na P L dwadzieścia dziewięć. Dobra, to ocenimy Dyszkę. D jak dycha. I tak, tutaj widzimy, że to jest gracz, który ma dwieście dwudziesty trzeci level, ale ma za mało siły. W ogóle fajny pet. <laughs> Pecik fajny, umki, trzecia umka do zmiany, ale tak to na początek może być. Polecałbym ci w przyszłości zmienić tą umkę. Zbieraj itemki na plus, zwłaszcza pasek, paska szukaj epickiego, bo ci się bardzo przyda. I modyfik-, itemków na modyfikację, dziurą na modyfikację szukaj, bo na pewno modyfikacje bardzo ci się przydadzą.
Troszeczkę za dużo kondycji, wydałbym troszeczkę więcej, yy, wyrównałbym intuicję z inteligencją do sześciu koła, będzie dobrze. Yy, Inwia, co to jest za drużynka? A, to jest ta sto procent rozwinięta, aha, no dobra, macie wszystkie spomki, drużynowe za opony, macie pięć trofek, trzy enki, jedna, jeden, o, macie trena, także G Z. trzy enki, jednego trena macie i drewno, okej. Dobra, ocenimy dyszkę. Dobra, jeszcze kryjóweczkę ci ocenimy. Eee, centrala trzynasty, generatornia dziewiąty, tutaj boty widzę masz, pięknie, warsztat dziesiąty, pięknie, spekulka piąty, no to ulepszaj. Tak samo w poprzednim przypadku to ocenię tak samo jak tutaj. Eee, to ocenię tak samo tu. Ulepszaj sobie jednostkę ulepszającą boty pracowników, to ci się przyda, spekulka i potem warsztat na przemian z centralną kryjówki. Pozdrawiam i fajne konto. Dobra, jeszcze trzy osoby ocenię losowe. <clears throat> Tylko czekajcie, muszę sobie jakoś tam polosować szybko. Eee, Kapen P L dwadzieścia dziewięć, dobra, ocenimy Kapen. Dobra, ocenimy Kapena, zobaczymy, co to za konto, tysiąc siedemset czternasta pozycja. dziewięćdziesiąty piąty level, kup sobie wspomagasz misji pięćdziesiąt procent, zbieraj temki na plus, yy, ubierz rzutki przede wszystkim, żebyś nie latał goły i wesoły, bez rzutek. No i rób statystyki, rób statystyki. Drużynka fajna, chociaż ja bym zmienił na jakąś lepszą, wiesz? Jeżeli jest jakaś fajna drużynka z otwarta, albo, albo masz tam jakichś znajomych, którzy mają wyższy level od ciebie, no to tam się, wiesz, ubiegaj. Mm, tutaj co tu masz? Yy, tutaj polecałbym ci wywalić kopalnię zeronitów i wstawić za to generatorownię, tutaj jest ok. Wywal sobie pozycję obronną, wstaw sobie na przykład centrum spekulacyjne, bo to nie będzie ci potrzebne na przyszłość. Jednostkę ulepszającą boty pracowników ulepszaj, wywal bohaterską kuźnię. Expa też bym w sumie wywalił na rzecz warsztatu. Ja bym za to wstawiłbym warsztat, a tak to... Wiesz, rób jak uważasz. Także takie moje małe uwagi co do tego. A tak to wszystko jest w porządku, pozdro. Dobra, jeszcze ocenimy. Eee, czekajcie, ja to patrzę losowo. Robercik, Robercik X D P L dwadzieścia siedem. Dobra, ocenimy. Przy okazji pozdrawiam ten serwer, bo grałem na tym serwie. Robercik X D, zobaczymy, co to jest za postać. dwieście czterdzieści pozycja w rankingu, ok. dwa tysiące sześćset jednostek motywacji, no to trochę słabo jak na ten taki poziom. Widzę, secik z sezonu był odebrany, pecik tak samo. Dobrze, dobrze. Statystyki, no, mogłyby być lepsze. Rób tereny, bo dwa tysiące sześćset terenów, jeżeli faktycznie masz, no to jest za słabo. Trochę jak na twoją postać i na, jak na taki etap gry to też jest słabo. Wszystkie spomki masz. Drużynkę jakąś tam masz. Tylko szkoda, że nie macie trofek. Macie spomki drużynowe, to chociaż to na plus. Jeszcze kryjówkę sobie obczajmy twoją.
Centrala na siedemnasty, generatornia na ósmy. Spekulkę sobie ulepsz. Spekulkę sobie ulepsz i boty pracowników, a potem rób jak uważasz. Ale później wziąłbym się na przykład za twoim miejscu za warsztat i za, za centralę e, kryjówki. Dobra, ostatnia osoba. Ostatnia osoba. Hmm. Dziara P L dwadzieścia osiem. Dobra, Dziara P L dwadzieścia osiem. Oceniamy. osiemset siódma pozycja The Untouchables. O, faj-, fajny pet, bardzo mi się podoba ten pet. Statystyki trochę dziwne. E, Okej, fajne, fajne statystyki, ale no dziwne, dobra, tam tego nie skomentuję. Start ósmy, ósmego marca, w Dzień Kobiet akurat zacząłeś, fajnie. <laughs> e, tak, The Untouchables, co to macie za trofki? Macie pięć enek, fajnie, super. sto procent rozwinięcia, rozwinięta drużynka, super. Macie spomki, fajnie. Macie jedno miejsce wolne, także jeżeli ktoś szuka drużyny, to zapraszam do Untouchables. Yy, wszystko będzie w opisie drużyny, wymaganie i tak dalej. Centrala kryjówki czternasty, generator na siódmy, spekulka na piąty. No ludzie, ulepszajcie tą spekulkę i boty pracowników, bo to bardzo jest potrzebne, serio. Do dalszego ulepszenia kryjówki te dwa pomieszczenia są obowiązkowe na maksa. To trzeba maksować jak najszybciej te, te pomieszczenia, bo to jest bardzo ważne. Kochani, to byłoby na tyle z tego odcinka. Dziękuję za wytrwałość, dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że się, się spodobało. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. To był odcinek y, ostatni z mojego trzydniowego daily. Nie wiem, kiedy będzie ten odcinek po prostu. Jak będzie coś ciekawego, to coś nagram. Jeżeli nie, to po prostu nie będzie. I jeszcze raz dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, kochani. No i cześć. No i co? I bajo. Pa, pa.